Justyna Wojciechowska, TVreklama, jest z nami Izak. Cześć.
Cześć, dzień dobry.
Powiedz mi, jak tam, jak poszło?
No poszło bardzo dobrze, jakby trzecie miejsce, startowałem z pozycji czwartej, więc jakby jest ta jedna pozycja do góry i myślę, że bardzo ciężko jest podczas takich wyścigów, kiedy masz pozycję gdzieś z tyłu, przeganiać w takim małym torze, gdzie masz tylko 4 okrążenia, więc to była bardzo mała bramka w ogóle, żeby przeganiać kolejne osoby. Ważniejsze było, żeby przegonić tą jedną, już wiedziałem, że fajnie będzie utrzymać pozycję, żeby było podium i to się udało zrobić, także jestem super zadowolony.
Złapać bakcyla na to?
No na pewno, jakby ja mam nadzieję, że powtórzę, bo czuję, że wciąż jeszcze mam potencjał, żeby osiągnąć lepsze wyniki, więc wydaje mi się, że z każdym wyścigiem u mnie przynajmniej byłoby lepiej, a ja kocham rywalizację. Myślę, że gry na pewno tutaj natchnęły mnie do tego, żeby rywalizować na takim poziomie, powiedzmy, i żeby się nie poddawać, tylko żeby cisnąć dalej, więc mam nadzieję, że będę miał okazję, żeby się tutaj pościgać.
Jesteś komentatorem e-sportu, komentujesz gry komputerowe. Czy nie chciałbyś dzisiaj na przykład komentować, jeśli chodzi tutaj o właśnie wyścigi samochodowe?
Wiesz co, no, powiem ci, że jak usłyszałem ten komentarz na żywo tutaj, to miałem taki moment, że sobie myślałem, kurczę, właściwie to mógłbym to komentować, że to jest dużo więcej emocji, nawet niż się spodziewałem w tym wszystkim, więc myślę, że to byłoby do zrobienia, więc kto wie, może gdzieś na jakąś przyszłą edycję skoczę nie za kierownicę, a za mikrofon.
Teraz Freak Fighty są na topie. Czy ty miałeś propozycję walki w ogóle?
Wiesz co, jakieś propozycje się gdzieś tam pojawiały, takie delikatne, ale wiesz, u mnie od razu było tak, że ucinałem wszelkie rozmowy o walkach, bo w ogóle mnie do oktagonu nie ciągnie, mimo że świat freak fightów mnie gdzieś tam też na pewno interesuje i też na pewno to jest świat, w którym fajnie uczestniczyć, ale właśnie, ale chciałbym uczestniczyć jako komentator, więc myślę, że ja po prostu swoim doświadczeniem ze sportu, z komentowania mógłbym dużo więcej wnieść do świata freak fightów jako komentator niż jako zawodnik.
Odebrałeś puchar? Możesz pokazać do kamery, co ty masz?
Tak, oczywiście, jakby udało się trzecie miejsce zająć, wołali akurat na podium, także nie mogłem przegapić tego momentu, żeby dostać ten puchar w ogóle.
Oczywiście.
Co jeszcze ze trzy takie mogę samochód budować, słuchaj, będę miał 4 koła idealnie.
Dokładnie. No to mam nadzieję, że będzie jeszcze okazja.
Nie, no tak, ja też, oczywiście.
Skończyliśmy na tym, że...
Komentowanie freak fightów?
Tak.
Tak?
Nie, nie. Chodzi mi tutaj o to, że podobno ćwiczysz, trenujesz MMA. I jakie masz osiągnięcia, jeśli chodzi o to? W sensie, czy się z tym spełniasz i czy ci się to podoba?
Tak, znaczy jakby ktoś mi powiedział 10 lat temu na przykład, że będę trenował sztuki walki, będzie mi się to podobać, to bym taką osobę wyśmiał zupełnie, bo uważam, że to jest zupełnie nie dla mnie, a spróbowałem raz, na pierwszym treningu się zakochałem, naprawdę, to jest taka super zajawka. Najbardziej męczący sport, jaki uprawiałem w życiu, a uprawiałem wiele sportów różnych. Uważam, że ten jest najbardziej męczący, bez dwóch zdań i naprawdę super zajawka, to jest naprawdę mega, mega spoko i polecam każdemu jakieś treningi zacząć.
Bo to jest bardzo przyjemne. I przede wszystkim jest jakby stwierdziłem, że ja jako komentator dostawałem już propozycję walk.
Właśnie, a od kogo?
Dostawałem propozycję komentowania od Fame MMA przede wszystkim, więc wiedziałem, że prędzej czy później fajnie by było, gdybym w roli komentatora wystąpił na jakiejś gali, tym bardziej, że dużo moich znajomych różnie się bije i jakby też uznałem, że fajnie byłoby skomentować jakąś ich walkę.
A, okej.
Dlatego stwierdziłem, że najprościej nauczyć się fachu komentatora MMA, idąc na MMA. Jakby tutaj ta teoria jakby przede wszystkim przez praktykę. O, i jakby przez to zacząłem chodzić na treningi, spodobało mi się, myślę, że już teraz jestem na takim poziomie, żeby móc komentować takie gale. Także myślę, że do komentowania gali jestem gotowy.
A kto ci zaproponował właśnie walkę? I jaka federacja?
Wiesz co, a to widzisz, to już nie, to już tajemnica. Nie, no wiesz co, jakby nie było
Ale to była jedna federacja czy więcej?
Wiesz co, no, nie no, były dwie na pewno, ale wiesz, to były takie bardziej przymiarki, bo ja zawsze mówiłem, że ja nie chcę walczyć za bardzo, że ja bym się widział w roli komentatora, więc nie było konkretnych propozycji absolutnie, bo ja też znam się z tymi ludźmi doskonale i oni też wiedzą, czego się po mnie można spodziewać i raczej od samego początku była to taka sugestia z mojej strony, że jeżeli mam coś robić przy takiej federacji, to raczej jako komentator.
Mhm. No masz jakieś tam zasięgi, jesteś zasięgowym tutaj komentatorem, zasięgową osobą. Powiedz mi, czy też takich przeciwników byś szukał, gdybyś miał zawalczyć, czy niekoniecznie?
Na pewno gdybym miał mieć jakąś walkę, chociaż jeżeli nie będzie, więc no wiadomo, tak, oczywiście.
Nigdy nie mów nigdy.
Ale wiadomo, że gdybym miał się z kimś zmierzyć, to też bym chciał kogoś na moim poziomie, kogoś, kto już jest w internecie bardzo długo, najchętniej, tak, jeżeli w ogóle. I na pewno chciałbym dać jakąś fajną taką walkę i sportową, w sensie po odpowiedniej ilości treningów i przede wszystkim na odpowiednim poziomie też merytorycznym, tak, żeby to była też osoba ogarnięta, żeby nie było tam żadnych dymów czy coś tam, tylko chciałbym, żeby to trzymało poziom po prostu.
Mhm. No teraz są dymy różne. Słyszałeś może o tutaj dymach, jeśli chodzi o rodziny Murańskich? O Jacka Murańskiego, Mateusza Murańskiego?
Tak.
I co powiesz o tym?
Znaczy ja <laughs> śledzę oczywiście to, co się dzieje. Wydaje mi się, że tam to już jest taka bardziej sztuka dla sztuki niż jakieś konkretne afery, dymy czy coś tam, że to są dymy dla dymów po prostu, tak, w takim przypadku.
Czyli uważasz, że oni to robią po prostu, żeby właśnie zdobyć te zasięgi, żeby być popularnym, żeby się wybić w pewien sposób?
Ja myślę, że oni nie muszą tego robić dlatego, żeby być popularni, żeby się wybić, czy coś, bo oni już są tak naprawdę popularni w tym świecie. Oni wiedzą, co się dobrze sprzedaje na pewno w tym świecie freak fightów i starają się to robić po prostu, tak? Wiedzą, że dobrze poddymić, żeby to się też oglądało i żeby zdobywać kolejne walki, tak? Więc tu jest na pewno dużo w tym wszystkim sposobu po prostu, tak? To jest wszystko przemyślane, wydaje mi się, ja nie wierzę w to, żeby oni robili to, nie wiem, specjalnie po to takie, żeby mówili wszystko to, co myślą, tylko raczej to jest, tak bym przynajmniej stawiał, że oni już wyrobili sobie pewien kunszt tego i jakby w to idą po prostu, w to brną dalej.
A co uważasz o kandydaturze Jacka Murańskiego na prezydenta?
No, znaczy ja nie będę głosował <laughs> na pewno, więc kto będzie chciał.
Dlaczego?
No bo to myślę, że to nie jest do końca mój typ na prezydenta.
A uważasz, że w ogóle dojdzie do tego?
Żeby został prezydentem? Myślę, że nie. Myślę, że nie ma szans.
Ale że będzie startował w ogóle? Czy myślisz, że tak jak powiedział, tak zrobi?
No, oczywiście, że może startować. Jeżeli ma taką ochotę, to gdzieś tam może zbierać podpisy, ale wydaje mi się, że nie będzie miał tam siły przebicia.
Okej. A kandydatura Maty? Bo Mata też podobno chce startować na prezydenta. Czy na niego byś zagłosował?
Wydaje mi się, że to jest pewna kampania jego po prostu. Zresztą Mata to też jest gość, który ma głowę na karku i zresztą ja Matę bardzo podziwiam. To, jak prowadzi swoją karierę i to, jakie kawałki zresztą tworzy. Także wydaje mi się, że to wszystko jest bardzo przemyślana kampania pewna i jego osoby, i pewnie nowej płyty, także on wie, co robi.
A jeśli chodzi o Fame MMA, jakich masz tutaj ulubieńców? Na kogo stawiasz?
Przy najbliższej gali?
Tak, teraz będzie niedługo gala Fame MMA, teraz się właśnie była konferencja. I powiedz mi, czy masz jakiegoś właśnie takiego ulubieńca?
Wiesz co, jakby nawet jakby ulubieńca takiego typowo może nie do końca. Wydaje mi się, że będzie dużo, dużo fajnych walk, ale powiem ci szczerze, że najbardziej mnie ciekawi walka dziewczyn, bo wiem, że i Lil Masti, i jej rywalka to jakby dużo się przygotowują, tak? I Linki Master, Linkiewicz, Marta, to jakby oni...
A na kogo stawiasz?
Wiesz co, wydaje mi się, że Lil Masti gdzieś tam, ale wydaje mi się, że to będzie bardzo wyrównana walka, dlatego jestem ciekawy, po prostu, bo wydaje mi się, że to już będzie walka naprawdę sportowa i że tam zobaczymy dużo fajnego po prostu MMA na poziomie.
A co uważasz o walkach 2 na 2?
To też jest ciekawe na pewno, jest to ciekawa formuła z pewnością. No i tam na pewno gdzieś tam to fajne są pewne zasady, tak, że nie będzie można się bić dwóch na jednego, czy coś tam, tylko że są, że nie jest to wolna amerykanka, tylko że są wprowadzone pewne ramy, w których się trzeba trzymać, także to też są emocje, wiesz, jakby przy frikach masz na pewno luźną formę prowadzenia tych walk, prawda, MMA i wydaje mi się, że to też jest ciekawe dla widza, żeby było coś innego, jakby ludzie też na to czekają tak naprawdę.
No bo teraz będzie się bić właśnie Tańcula z Jackiem Murańskim i z Mateuszem Murańskim. I do tego jeszcze Szalony Reporter, czyli takie kombo. Kogo wstawiasz?
Wydaje mi się, że Tańcula, że jakby uważam tak, że to jest bardzo inteligentny gość, on też wie, jak trenować, wydaje mi się, że on też jest na fajnym poziomie w tym świecie freak fightów i na pewno będzie wiedział, jak się przygotować, będzie wiedział, czego się spodziewać, mam wrażenie, po Murańskiej. Zresztą ten jego pierwszy pojedynek z młodym Murańskim będzie na pewno dużo trudniejszy, on o tym doskonale będzie wiedział i najważniejsze, żeby głowa mu pracowała po prostu. Tak? Wydaje mi się, że on już jest też doświadczony, ma mocną psychę i wydaje mi się, że tutaj nie odpuści, tylko będzie miał dużo do udowodnienia i sobie, i innym.
A Jacek Murański i kontra Szalony Reporter?
No tam to też jest ciężka sprawa, nie wiem, na co stać szalonego reportera, bo on jeszcze nie walczył, prawda, ale też jeżeli będzie wychodził na pana Jacka Murańskiego, to też będzie wychodził na zmęczonego pana Jacka Murańskiego, tak? Więc wiadomo, że w takim wieku już na pewno zaawansowanym w świecie freak fightów kondycja będzie tutaj bardzo ważna i wydaje mi się, że tej kondycji nie będzie też panu Jackowi ciężko. Także tutaj to jest ciekawa sprawa, ale wydaje mi się, że tam do tej walki już nie dojdzie, bo wydaje mi się, że Arek Tańcula zrobi swoje.